ósmy czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego to data, kiedy na profilu Sandeepa Nailwala, czyli jednego z twórców tego, co dziś już znamy jako Polygon, pojawiła się następująca grafika. Nie kazano nam długo czekać na pierwszą większą dokumentację i plan roadmapy, który to opiszę Wam dokładniej w tym filmie. Ja nazywam się Adrian Wdowiak, to oto jest moja kryptosfera i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co jak do tej pory wiadomo w zakresie zmian, które wprowadza Polygon dwa zero, a że jest tego całkiem sporo, pomimo iż informacje związane z tym upgrade'em dopiero zaczęły być ujawniane, więc zaczynamy. A więc standardowo, zacznijmy od samego początku. Jeśli nie jesteś zaznajomiony z tym, czym jest i jak działa Polygon, to jakiś czas temu przygotowałem film, w którym kompleksowo wyjaśniam, czym jest Polygon, historię jego powstania, do czego służy, jaką wykorzystuje technologię oraz jego główne problemy. Link wyświetli się powyżej. Natomiast jeśli nie masz akurat teraz czasu, aby to oglądnąć, oto wersja w pigułce zawierająca najważniejsze informacje. Polygon został stworzony przez indyjską grupę Polygon Technology, choć w początkowej wersji sieć nazywała się Matic Network. Natomiast w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego doszło do rebrandingu, jednak nazwa tokena, jak zapewne doskonale wiecie, pozostała taka sama. Polygon to sidechain Ethereum, czyli osobny łańcuch, który podobnie jak rozwiązania z sektora warstwy drugiej, wśród których najgłośniejszym na ten moment jest Arbitrum, służy poprawie szybkości. Przez samych twórców Polygon nazywany jest internetem blockchainów dla Ethereum, dlatego że poza głównym łańcuchem Polygona mamy jeszcze inne, wykorzystujące inne zastosowania technologiczne, natomiast wiele z tego jest wciąż w fazie developmentu, więc nie będę się nad tym rozwodził. Swoją drogą, zanim główny łańcuch Polygon stał się tym, czym jest dzisiaj, czyli właśnie sidechainem, był reprezentantem rozwiązań warstwy drugiej z sektora Plasma Chains. System konsensusu zastosowany w Polygonie nazywa się PolyBF T i jest bardziej skomplikowaną i kompleksową wariacją klasycznego Byzantine Fault Tolerance. Sam Polygon natomiast składa się z czterech głównych warstw. Pierwszą jest warstwa Ethereum, druga warstwa to Security Layer, przy czym ta warstwa jest opcjonalna. Dalej mamy warstwę sieci Polygon, Polygon Networks Layer, gdzie wszystkie łańcuchy korzystające z Polygon S D K mają możliwość komunikacji między sobą, co zapewnia im interoperacyjność i wymianę informacji. Ostatnią warstwą jest warstwa wykonawcza, czyli Execution Layer. To tutaj dochodzi do interpretacji i egzekucji transakcji występujących na wszystkich sieciach Polygon. To właśnie ta warstwa odpowiada za obsługę smart kontraktów. Obecnie Polygon ma dwa duże problemy. Jeden to kończąca się pula nagród dla walidatorów, ponieważ Polygon nie jest siecią nieskończenie inflacyjną z całkowitą pulą ustaloną na dziesięć miliardów, a obecnie wynagradza walidatorów emisją, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym docelowo dojdzie do wyczerpania dostępnej puli nagród I według mojej wiedzy nie do końca wiadomo jest, czy opłaty transakcyjne same w sobie będą dostateczną motywacją ekonomiczną, aby walidatorzy kontynuowali walidację bloków. To właśnie ta kwestia jest jedną z najważniejszych zmian, które proponuje Polygon dwa zero, ale o tym więcej za chwilę. Drugim natomiast problemem, który przewidziałem w swojej analizie, do której odsyłałem przed momentem, jest uznanie Polygon przez S E C za papier wartościowy z uwagi na jego małą decentralizację oraz brak funkcjonującego systemu governance, co rzeczywiście się wydarzyło. Natomiast ostatnie wydarzenia związane z wygraniem ponad dwuletniej batalii sądowej przez Ripple są wielkim światłem w tunelu pozytywnego rozstrzygnięcia również i tego procesu.
Będzie dobrze, dzieciak, elo.
I tutaj przechodzimy do tego, czym jest i co ma wprowadzić przejście na Polygon dwa zero. Pierwszą i najważniejszą propozycją zmiany jest przejście z Polygon Proof of Stake na Polygon Z K E V M Validium.
What?
Ok, ale co to w ogóle oznacza? A więc najpierw musimy rozbić sobie to na trzy osobne człony: Z K, E V M i Validium. Na temat tego, czym jest i jak działa Zero Knowledge oraz rozwiązań z tego sektora muszę zrobić całkowicie osobny film, więc koniecznie chlaśnij w pysk tego suba, żebyś mógł poznać dogłębnie, o co w tym chodzi. Natomiast jeśli miałbym to zamknąć w jednym zdaniu, to musiałbym zdefiniować, że Zero Knowledge Proof to technika kryptograficzna, która umożliwia dowodzenie prawdziwości informacji, nie ujawniając jednak żadnych szczegółów na jej temat. Kolejnym członem jest E V M. Z kolei na temat tego, czym jest i jak działa E V M, mam już film. Link do niego wyświetli się powyżej. Natomiast skrócona wersja jest taka, że jest to wirtualna maszyna Ethereum, dzięki której możliwe jest między innymi tworzenie i egzekwowanie smart kontraktów. Natomiast Validium to jedno z rozwiązań służących poprawie szybkości działania, gdzie transakcje są przetwarzane poza głównym blockchainem na zewnętrznych warstwach pomostowych lub sidechainach i są zabezpieczone przez zewnętrzne instancje, na przykład przez federację węzłów. Po przetworzeniu i weryfikacji transakcji poza głównym blockchainem, czyli w tym przypadku Ethereum, dowody związane z tymi transakcjami są przenoszone z powrotem na główny łańcuch po uprzednim zweryfikowaniu przez smart contract, tak zwany verifier. Istotą tego procesu jest to, że dowody danych są znacznie lżejsze niż same dane, co w konsekwencji sprawia, że dzięki temu rozwiązaniu Validium pozwala na zwiększenie wydajności, przyspieszenie czasu przetwarzania i obniżenie kosztów transakcyjnych. Jeśli brzmi to dla Ciebie dosyć podobnie do optymistycznych rollupów, to dlatego, że w istocie jest to na swój sposób podobne, jednak diabeł tkwi w szczegółach, a tym szczegółem tutaj jest zastosowanie Zero Knowledge, co skutkuje nieporównywalnie większą wydajnością procesu kompresji danych, które lądują na głównym chainie. Według ustaleń przeprowadzonych przez zespół Polygon, po wdrożeniu średnia cena transakcji powinna oscylować w granicy zero przecinek cztery zera po przecinku i piątka dolara za transfer. Co ciekawe, przejście na Polygon dwa zero zmieni w pewien sposób rolę walidatorów. Po pierwsze, od teraz to oni będą odpowiadać za zagwarantowanie bezpieczeństwa i dostępności warstwy danych, a po drugie, to walidatorzy staną się niejako zdecentralizowanym sekwencerem, odpowiadając za kolejność i zgodność transakcji. Aby wszystko sobie uporządkować, jeśli wiesz, czym jest i jak działa Arbitrum One i Arbitrum Nova, To tutaj mamy świetną analogię. Istniejący już w tej chwili Polygon Z K Rollup jest podobnie jak Arbitrum One rozwiązaniem służącym skalowalności, w którym musimy zapłacić relatywnie wysoką cenę za transakcję, ponieważ dużo danych finalnie musi zostać wpakowane na Ethereum. Natomiast Polygon Z K E V M Validium jest zbliżony do Arbitrum Nova, gdzie dokonują się transakcje, które mają mniejszą wartość ekonomiczną, przez co proces może odbywać się szybciej kosztem zmniejszenia bezpieczeństwa. Zmianie ma ulec także sam token. Po pierwsze, zmianie ulegnie nazwa i ticker. Nie będzie to już dłużej token Matic, będzie to od teraz po prostu token Polygon. Po drugie i co ważniejsze, zaproponowane zmiany obejmą ściągnięcie tak zwanego cap supply, czyli maksymalnej podaży, o której wspominałem wcześniej. Token P O L stanie się więc nieskończenie inflacyjny, aby móc zrekompensować walidatorom koszty, z jakimi wiąże się zabezpieczanie sieci, a także ma służyć do governance, a także jeden procent rocznej emisji tokena P O L ma być kierowane do skarbca, którym docelowo ma zarządzać społeczność właśnie przez system głosowania. Jeśli jesteś zainteresowany siecią Polygon, to musisz wiedzieć, że ta zmiana stworzy stałą presję sprzedażową, co ma prawo odbić się negatywnie na wycenie tokena, choć oczywiście wszystko rozegra się na zasadzie popytu i podaży. Kolejna zmiana dotyczy utworzenia nowej dodatkowej warstwy o zaproponowanej nazwie Staking Layer. Jest to warstwa, która ma połączyć wszystkie łańcuchy Polygon, których według zapowiedzi ma być setki lub nawet tysiące. Muszę przyznać, że sam nie do końca jestem pewien, o co w tym chodzi i skąd miałyby się wziąć te wszystkie działające w paraleli łańcuchy, natomiast moje skojarzenie jest takie, że zastosowany zostanie tutaj model troszkę podobny do tego, który jest w Polkadot, gdzie zamiast parachainów, które są wpięte do głównego łańcucha Polki, Polygon wprowadza tak zwane supernets, za walidację których odpowiadać będzie staking layer. Jeśli nie wiesz, czym jest i jak działa Polkadot, to mam dedykowany temu film, do którego obejrzenia również Was zapraszam. Ok, a więc na ten moment tak prezentują się najważniejsze zmiany związane z przejściem na Polygon dwa zero, przy czym należy zaznaczyć, że twórcy dawkują informacje na ten temat, a i same one nie są jeszcze jednoznacznie zagwarantowane i mogą jeszcze w pewnym zakresie ulec zmianie, na przykład w przypadku niezgody ze strony społeczności. W momencie, gdy nowa wersja Polygona zostanie zaimplementowana, na pewno poddam ją obszernej analizie, dlatego jeśli nie chcesz tego przegapić, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Jeśli ten materiał Ci się podobał, zostaw proszę po sobie łapkę, a ja na dzisiaj już się żegnam. Wielkie dzięki za to, że oglądasz moje filmy i do zobaczenia. Cześć! Cześć, to znowu ja. Słuchaj, jeśli podchodzisz poważnie do tematu kryptowalut, to wiesz, że będziesz musiał się z nich rozliczyć, a najlepszym narzędziem do tego jest platforma CoinTracking, z którą współpracuję. Jeśli zarejestrujesz się na CoinTracking przy użyciu mojego linka, który znajdziesz w opisie pod wideo, otrzymasz dziesięć procent zniżki na wszystkie dostępne pakiety. Ponadto, jeśli wybierzesz płatność w Bitcoinie, przysługuje Ci dodatkowe pięć procent rabatu. Polecam i zapraszam.